Cześć, witam serdecznie dzisiaj. Słuchajcie, kilka osób, nie wiem czy to będzie sensowne, ale kilka osób zaproponowało mi spotkanie moich fanów, czy nawet pseudofanów, nie wiem jak to nazwać, ale raczej fanów. Orientuję się, że zainteresowanie może być praktycznie zerowe, <clears throat> ale piętnastego września w Rzeszowie nie ma sprawy. Kto chce spotkać się ze mną piętnastego września w Rzeszowie, niech daje znać pod tym filmikiem. Wysyła mi wiadomości prywatne na priv YouTube'owy. Umówię się, proszę zgłaszać się. piętnastego września w Rzeszowie na bulwarach nad Wisłokiem, gdzie jest fontanna i basen. Kto trafi do Rzeszowa, łatwo się może zapytać o bulwary nad Wisłokiem, gdzie jest fontanna, tam e, będzie zlot. Jeśli ktoś sobie życzy e, spotkać ze mną, porozmawiać, pośmiać, pogadać, dorośli napiją się ze mną piwa, nie ma sprawy, pójdziemy gdzieś, zorganizujemy porządną bibę z piwskiem. E, Młodzież niepełnoletnia oczywiście będzie mogła dostać moje autografy, bądź może nawet koszulkę z napisem The Hunt osiemset dwadzieścia jeden, którą specjalnie wyprodukuję dla kogoś znajomego. Słuchajcie, oprócz zlotu jeszcze dzisiaj chciałem polecić jedną rzecz. Kanał osiemdziesiąt dziewięć Hunted. Będzie napisane pod vlogiem. Chłopak jest moim wiernym subskrybentem. Ciekawy opowiedział ostatnio na jednym swoim filmiku na temat ludzi sławnych. Dzięki, że zaliczył mnie w ogóle do ludzi aż tak sławnych jak Rocky Rojo. Wiem, moim zdaniem nie należy mi się ten zaszczyt, ale jeśli ktoś tak twierdzi, <laughs> no to też jest fajnie, nie? Słuchajcie, cieszę się bardzo, że w ogóle zainteresowanie było takie coś, że ktoś chce zorganizować zlot nawet ze mną. Bardzo chętnie bym zaprosił Roja jako gościa specjalnego na to. Jeśli Rojo oglądnie ten filmik, może przekazujcie mu to, polecajcie ten filmik. Bardzo chętnie bym spotkał się z Rojem, wymienił kilka poglądów na temat YouTube'a, na temat vlogów. Gameplayerem nie jestem, ale vlogerem jestem. Bardzo chętnie bym zobaczył go u siebie, w moim pięknym mieście.
Także Rojo, serdecznie zapraszam również Ciebie. Jeśli Ty zaszczycisz mnie swoją obecnością, w gruncie rzeczy więcej ludzi też przyjedzie, bo moich fanów, takich, których chcieliby chyba mnie oglądać, by było góra pięć osób, czyli niewielkie zainteresowanie, ale jeśli Ty zaszczycisz nas swoją obecnością, nie wiem, czy byłeś kiedyś, Rojo, w Rzeszowie, zapraszam serdecznie. Piękne miasto, urwiesz chwilę czasu. Pamiętajcie, piętnastego wrzesień. I jeszcze można się zgłaszać, napisać, o której godzinie przyjdziecie. Ustalimy godzinę siedemnastą, powiedzmy, na bulwarach nad Wisłokiem. Kto dojdzie do Rzeszowa, będzie wiedział, jak trafić na bulwary nad fontannę nad Wisłokiem, gdzie jest kładka, fontanna, tak zwany basen. Tam jest teren świetny. Niedaleko jest do Lidla, gdzie ci, którzy mają mało pieniędzy, mogą kupić tanie, a dobre piwa. Jak nie, pójdziemy gdzieś indziej na piwo, też będzie fajnie. E, słuchajcie, tak więc to jest e, vlog informacyjny na temat tego spotkania. I jedno polecenie, właśnie osiemdziesiąt dziewięć hunted. Świetny gość, który chce zaistnieć, uważa, że ja zaistniałem. Ja sam nie uważam, że ja zaistniałem. Gdybym ja miał zaistnieć, to by było wyświetlenie filmów i subskrypcji bardzo dużo. Na razie stwierdzam, że lekkie zainteresowanie moimi vlogami jest, z czym się cieszę, jestem dumny. Wasze zdrowie, chłopaki, dziewczyny, szczególnie Biała Wilczyca. Zapraszam. Zapraszam serdecznie. Na pewno zorganizujemy coś fajnego, formę zabawy, może jakieś ognisko, gdyż niedaleko stamtąd, gdzie się mamy spotkać, jest teren, na którym można zrobić ognisko. Złożymy się, zakupimy kiełbasę, utniemy patyki, porobimy ognisko. Jeśli ktoś yy, uważa, że gra na gitarze, niech weźmie gitarę ze sobą, pośpiewamy. Zarazem podyskutujemy na temat vlogów, gdyż dyskusja była ciekawa na temat vlogów, gameplayerów na tym zlocie. I jeszcze raz mówię, zapraszamy Roja. No jeśli Rojo kiedyś mnie polecił, myślę, że chętnie by skorzystał z zaproszenia. Ja go zapraszam serdecznie. I myślę, że ciekawe by było wymienić informacje na temat vlogów, na temat samego istnienia vlogerów na YouTubie. Byłoby bardzo fajnie, ciekawie. Pamiętajcie, pod tym filmikiem róbcie zgłoszenia, wysyłajcie mi prywatne zgłoszenia. Zapraszam wszystkich serdecznie. Czy ktoś ma jedenaście lat, czy ktoś ma czterdzieści jak ja, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, no dziewięćdziesiąt nie, bo e, Nie zapewniam opieki medycznej. Zapraszam chłopaki. Jeśli będzie zainteresowanie, jeśli ktoś, nawet dla kilku osób zrobię to spotkanie. Ważne będzie kilka osób. Kto będzie chciał przyjechać, zapraszam całą Polskę. Jest piętnastego wrzesień. Zapraszam serdecznie. Kto będzie chciał, się zgłosi. Trzymajcie się. Czekam na odpowiedzi pod tym filmikiem. A zgłoszenia wysyłajcie. Każdego, kto nie zna Rzeszowa, będę odbierał osobiście z dworca, czy z P K S-u, czy z P K P. Nie ma sprawy. Łatwo mi będzie poznać, będę w koszulce TheHando siedemset dwadzieścia jeden. Proste. Trzymajcie się, nara.